Chciałem z Wami dzisiaj porozmawiać o marce samochodów Porsche. Stoję właśnie przed moim 2015 Cayman S, który kupiłem kilka miesięcy temu i o którym marzyłem przez dłuższy, dłuższy czas. Oczywiście rozważałem dużo innych sportowych samochodów, ale w końcu postanowiłem kupić Porsche, bo według mnie to jest najlepszy sportowy samochód. Oczywiście nie jest najszybszy, może nie jest najładniejszy, ale dzisiaj chciałem opowiedzieć, dlaczego mnie ten samochód pociąga i dlaczego tyle ludzi na całym świecie pociąga ta marka samochodów. W dzisiejszych czasach Porsche produkuje dużo różnych samochodów, od całkiem elektrycznych do hybrydów, SUV-y, crossovery, ale dzisiaj chciałem się skupić tylko na typowo sportowych samochodach spalinowych, które są 911 i Cayman i Boxster. Boxster to jest Cayman bez dachu. Różnica między Cayman i 911 jest taka, że 911 ma silnik całkiem z tyłu i ma siedzenia za pasażerem, a Cayman i Boxster ma silnik całkiem w środku i ma tylko dwa siedzenia z przodu. 911 jest oczywiście dużo droższa od Caymana, ale to nie znaczy, że Cayman jest gorszy od tego samochodu. Tak naprawdę dużo ludzi mówi, że przez to, że Cayman ma silnik w środku, jest bardziej zwinniejszy i tak naprawdę pomyślcie sobie, większość Ferrari, Lamborghini, które są produkowane, mają też silnik w środku. Przez to samochody są bardzo zwinne, że masa jest całkiem w centrum, a nie z tyłu za tylną ośką. Ale niezależnie jaki Porsche samochód sportowy kupicie, czy Cayman, Boxster, czy 911, każdy z nich będzie miało dużo zalet, o których Wam teraz opowiem. Jakość wykonania. Cały samochód na zewnątrz i na wewnątrz czuje się bardzo mechanicznie. Zacznijmy od tych drzwi. Słuchajcie, jak one się fajnie otwierają. Jest taki klik. Słyszycie? Taki mechaniczny klik, że jak się otwiera, czuje się, że jakieś tam tryby się ruszają, zamki się zatrzaskają, nie ma takich wygłuszeń. Czuje się naprawdę ten materiał, czuje się metal, czuje się plastik, ale to wszystko, jak się razem połączy, odgłos jest naprawdę wyśmienity. I za każdym razem, jak się klamkę samą pociągnie, czuje się tą jakość. Słyszycie? A słuchajcie, jak zamknę. Ach, coś pięknego. Jakość to też widać na zewnątrz. Na przykład każde szparki są równo oddalone od siebie, nie ma żadnych wybojów pomiędzy panelami. Wszystkie tutaj obramówki są równo osadzone. Jeszcze raz, czuje się i widzi się tą jakość na zewnątrz. Te samochody są również bardzo praktyczne. Patrzcie, z tyłu jest dosyć duży bagażnik, który może powinienem wyczyścić. Tu jest taka półeczka. Tutaj nawet za każdym siedzeniem, tu i tu są takie głębokie schowki. Patrzcie, pół ręki się chowa. A z przodu znajduje się również bardzo głęboki bagażnik.
do którego lubię wchodzić, żeby zademonstrować, jaki on duży jest. Porsche również wie, że ich silniki są bardzo niezawodne i naprawdę nie chcą, żeby ludzie zaglądali do nich, więc większość tych silników są zakryte. Na przykład mój silnik jest zakryty klapą, ale najlepsze jest to, przez to, że Boxster silniki są na dole i tłoki mają na dole, serwis tego samochodu można po prostu z dołu robić. To, co trzeba dojść do silnika, można dojść dołem, czyli świece można wymieniać, coil packi można też wymieniać na dole, zmiana oleju oczywiście, filtr, wszystko jest na dole, że do silnika tak naprawdę nie trzeba nigdy zaglądać. Chyba że się jakiś sensor zepsuje. Wchodzenie do środka takiego sportowego samochodu jest bardzo wygodne i patrzcie, w porównaniu na przykład do mojej M3, jeżeli wchodzi i wychodzi się z samochodu, muszę kierownicę przesuwać sobie do przodu, żeby się wycisnąć z tego siedzenia, bo zawsze tutaj obcieram o to siedzenie, a w wypadku tego samochodu, patrzcie, kierownica jest całkiem do mnie przysunięta tak sportowo, można wychodzić i wchodzić bez problemu i nigdy się o to nie obciera. Więcej jest miejsca tutaj, drzwi się szeroko otwierają, żeby każdy człowiek, niezależnie o jakim wieku, mógł komfortowo wsiadać i wysiadać z tego samochodu. A jak już usiądziecie w środku, poczujecie się bardzo głęboko w tym samochodzie. Kierowniczka będzie prawie pionowo przed wami, zegary tak samo, że czuje się człowiek jak w prawdziwym kokpicie. Nie tyle co, wszystko co się dotknie, każdy przycisk, nawet do zmian świateł, nawet patrzcie, same kluczyki. Oczywiście nowe Porsche mają elektroniczne, że można tylko w kieszeni trzymać i jest tutaj taka wajcha, ale w tym wypadku nie ma takiego czegoś. Ale słuchajcie to, jak włączam kluczyk, nawet odgłos tego, jak się przekręca i słychać też, jak się włącza kluczyk, jakieś metalowe i plastikowe ręce go tam w środku łapią i to wszystko słychać i czuć, jak się ten kluczyk wsadza. Coś pięknego. Słyszycie? I słuchajcie, jak wyciągnę, poczujecie te ręce, jak puszczają ten kluczyk i mówią, możecie ten kluczyk brać sobie z powrotem. Ach! Jest to sportowy samochód, ale siedzi się w nim bardzo komfortowo i widać na zewnątrz dosyć dobrze. Szyba z przodu jest dosyć duża, przez to, że drzwi nie mają ramki, otwarcie tutaj na okno jest dosyć duże. W lusterku wszystko widzę, ale skłamałbym, jakbym wam powiedział, że z tej strony, jak się zmienia pasy, jest najlepiej. To muszę kilka razy sprawdzać w lusterku, ale to jest mały i sportowy samochód. Ma tylne okienki, okna z tyłu, więc coś za coś.
Dużo ludzi, co kupuje Porsche samochody sportowe, uwielbia swoje dzieci brać na przejażdżki i ja oczywiście <laughs> lubię też tak robić. W tym wypadku biorę swoją córeczkę na przejażdżkę z przodu, ma swój fotelik, uwielbia to. Jeśli ma się 911, który ma siedzenia z tyłu, można na tych siedzeniach też zamontować foteliki, na których dzieci mogą sobie bardzo wygodnie siedzieć i można taki samochód wziąć na prawdziwe przejażdżki rodzinne. Ale skłamałbym, jakbym powiedział wam, że te samochody są bez wad. Na przykład ten panel się odkleja i widać tutaj, że patrzcie, nie jest za bardzo równy, mógłby być tak bardziej dociągnięty. W bagażniku ten liner troszkę się odkleja. Lampy nie są najlepszej jakości i tutaj wokoło czasami pękają, zwłaszcza jak się w słońcu parkuje. Ja sobie obkleiłem tutaj takim czarnym, że tego pękania nie widać. Jazda z opuszczonymi oknami jest dosyć głośna, ale można to sobie naprawić po instalacji tych takich spoilerków, które właśnie ja sobie zrobiłem. No i jeszcze jak jest spoiler wyciągnięty i chce się otworzyć bagażnik, można sobie palce dosyć nawet przytrzasnąć, jeżeli nie uważa się, ale najlepiej jest z boku otwierać i wszystko jest w porządku. Właściciele samochodów Porsche uwielbiają o tych samochodach rozmawiać, tak jak ja wam teraz gadam. Też jak się widzi jakiś sportowy Porsche na ulicy, właściciele do siebie machają. I najlepsze jest to, że modyfikowanie tych samochodów to nie jest żaden temat tabu. Właściciele uwielbiają instalować części z innych, może lepszych modeli, do może niższych modeli. Tak ja u siebie zrobiłem, na przykład moja kierownica jest z Porsche GT3. Tak samo mój lewarek do zmiany biegów jest z Porsche GT4. Jeżeli będę gotowy ten samochód sprzedać, te modyfikacje nie obniżą mi ceny, za którą mogę ten samochód sprzedać, bo kupujący będzie wiedział, że jakość produktów Porsche jest naprawdę świetna. Mam też wydech zrobiony, którym się teraz pochwalę. Dobrze, ale teraz idziemy się przejechać tym samochodem. Jeżeli zauważycie, mam inną koszulkę, jestem ogolony, bo powiem wam szczerze, że wczorajsze nagranie się nie udało, ale to jest nic, bo ja uwielbiam tym samochodem jeździć. Najpierw jedziemy na prostą, chcę wam pokazać, jak ten sześciocylindrowy samochód brzmi, bo te nowe czterocylindrowe 718, powiem wam, przejechałem się kilka razy nimi, głos nie jest taki fantastyczny, chociaż te sześciocylindrowe samochody mają mniej koni, ale brzmią naprawdę fantastycznie. Dobra, jedziemy.
No jak można takiego czegoś nie kochać? Oczywiście większość tych samochodów Porsche, chyba że się kupi może GT samochody albo turbo, tak naprawdę nie są zbyt szybkie w porównaniu na przykład do M3 albo M4, ale przez to, że odgłos tego silnika jest naprawdę wyjątkowy, a zwłaszcza jak się wydech da. Wiem, że odgłosy silników na przykład chłodzonych powietrzem jeszcze są bardziej ekscytujące, ale według mnie ten silnik sześciocylindrowy Boxster jeszcze z wydechem naprawdę świetnie, świetnie brzmi. I przez to, że silniki w Porsche sportowych samochodach są montowane z tyłu, oznacza to, że każdy odgłos słychać z tyłu. Silnik słychać z tyłu, te zawory słychać z tyłu, wydech słychać z tyłu, z przodu nic nie słychać, z przodu tylko słychać szumienie, szum opon i tyle. I według mnie dzięki temu, nie wiem, czy to może mi się tak wyobraża, ale lepiej jest się skupić na jeździe i na skręcaniu, bo nie trzeba się martwić o to, że silnik z przodu jest, że coś huczy z przodu, wszystko jest z tyłu, wszystko się zostawia z tyłu i się jedzie do przodu i się skręca świetnie. Ale dobra, jeszcze raz przyspieszymy, bo chcę wam pokazać jeszcze raz, na pewno wam się to spodoba. Dobra. Coś pięknego. Ta ręczna skrzynia, rozłożenie pedałów. Bardzo można łatwo sobie dodać gaz, jak się zwalnia i redukuje bieg, żeby ta redukcja była płynna. Te samochody naprawdę z tego są znane. Dobra, mamy tutaj malutki tunelik. Jeszcze raz wam pokażę ten odgłos. Słuchajcie. <laughs> Coś pięknego. Dobra, nie będziemy przestraszać tutaj ludzi. Ale jazda takim samochodem sportowym Porsche, czy 911, czy Cayman, czy Boxster. Właściciel jest pewien, że samochód może być cały czas na maksa jeżdżony i będzie niezawodny. Mój samochód na przykład ma 27 tysięcy mil i do tej pory nic w nim nie nawaliło. Trzeba odpukać gdzieś w drewno.
Większość właśnie tych samochodów jest z tego znana. A tak w ogóle jazda na co dzień takimi samochodami jest świetna, bo szyba jest duża, tutaj z boku dużo widać, tak jak wcześniej mówiłem, w lusterku widzę wszystko dobrze, co się dzieje za sobą. Nie czuję się, że jadę w jakimś malutkim samochodzie sportowym. Deska rozdzielcza jest dosyć długa, nie jest króciutka, tak jak na przykład w Lotusie. Tu mam dużo miejsca, chociaż teraz sobie radio wyciągnąłem i mam więcej tutaj storage'u na na przykład portfel albo coś, ale samochód taki jest świetny do jazdy codziennej i jest sportowy, jest wygodny, jest pakowny i rzuca się w oczy. Oczywiście niektórzy ludzie powiedzą, że GT4 albo GT3 albo nawet turbo samochody są lepsze. I oczywiście, zgadzam się, są lepsze, ale po pierwsze 2-3 razy droższe niż te takie zwykłe samochody Porsche, na przykład Carrera, Carrera S, Cayman, Cayman S. Ale czy naprawdę jest warto przepłacać 2-3 razy tyle za samochód, który się jeździ codziennie? Według mnie nie, ponieważ te zwykłe, i mówię w quotation marks, te zwykłe samochody są lepsze do jazdy codziennie, bo są wyższe z przodu, na przykład nie zahaczam przednim zderzakiem nigdzie. Są lepsze, bo na przykład klocki hamulcowe do wymiany są dużo tańsze niż w tych wyższych modelach. Samochód ma może 50-60 koni mniej niż GT4 w tym wypadku, ale tej mocy, a raczej brak tej mocy się nie odczuwa, bo tak naprawdę jeżeli jeździcie tak jak ja wcześniej jeździłem, przyspieszenie na autostradzie ostro cały czas, nawet jakbyście tak cały czas jeździli, mocy jest wystarczająco. I patrzcie, jak wjedziecie sobie do miasteczka, możecie wrzucić bieg na trójkę, jeździć sobie komfortowo, nawet można sobie wydech dać na cichy, żebyście nie zwracali tak na siebie uwagi. Oczywiście w moim wypadku ja mam tutaj aftermarket wydech. Jeżeli kupi się wydech prosto z Porsche, można sobie też regulować tutaj w tych nowszych samochodach, czy jaki jest głośny, czy nie, ale powiem wam, ja sobie otworzę go, bo ja lubię zwracać na siebie uwagę w mieście. I naprawdę samochody takie są bardzo wygodne i teraz wiem i wy teraz wiecie, dlaczego tyle ludzi wybiera te samochody jako samochody, którymi jeżdżą na co dzień, na weekendy i na trasy wyścigowe. Według mnie, jeżeli chcecie kupić sobie Porsche i mieć to tak zwane Porsche Experience i nie chcecie wydawać dużo kasy na GT4 albo GT3 albo Turbo, Kupcie sobie zwyklejszy, taki, tak jak mówiłem wcześniej, Carrera, Carrera S, Cayman, Cayman S, Boxster, Boxster S, samochód, ale z ręczną skrzynią, bo samochód będzie wolniejszy niż te oczywiście droższe i szybsze samochody Porsche, ale przez to, że będziecie mieli ręczną skrzynię biegów, ręczną skrzynię, która jest naprawdę wyśmienita do jazdy codziennej, każda jazda takim samochodem będzie naprawdę przygodą. To nie będzie jazda od punktu A do punktu B. To będzie jazda bardzo ekscytująca. Na przykład ja, jak jeżdżę tym samochodem, nawet po mleko do sklepu, akurat tutaj jest sklep. Patrzcie, nie jest taki szybki, ale to, że się tak fajnie silnik rozkręca i że się tak fajnie biegi wbija i to, że on tak świetnie brzmi i oczywiście świetnie się tym samochodem jeździ. Każda jazda taka jest świetną, naprawdę świetną przygodą. Na przykład zastanawiam się czasami, ile razy mogę zmienić z trójki na czwórkę, na piątkę. Bo uwielbiam zmieniać biegi, chociaż nie muszę, ale uwielbiam. Patrzcie, piątka, szóstka. Wyjechałem na prostą teraz. Wiecie co, zmieni sobie na piątkę, bo fajnie brzmi. A teraz na czwórkę. A teraz na trójkę. O, światła są, zmieniałem na dwójkę. Och. A na koniec powiem wam to. Nie wiem jak w Polsce, ale w Stanach Zjednoczonych większość ludzi, co ma te sportowe Porsche samochody, to ludzie po 50, po 60, ludzie, którzy nie przekraczają limitu prędkości na autostradach, ludzie, którzy jeżdżą bardzo ostrożno przez miasto, ludzie, którzy naprawdę nie popychają tych samochodów, chyba co, że jeżdżą na trasę wyścigową, ale nawet wtedy jeżdżą dosyć wolno. Więc jeżeli kupicie taki Porsche samochód sportowy, policja za wami tak bardzo nie będzie się oglądała, bo będą myśleli, że jedzie nim facet albo kobieta pod wiekiem, człowiek, który będzie jeździł bardzo ostrożnie. Więc jeżeli macie szansę kupić ten samochód przed 50, zróbcie to, bo naprawdę jazda jest świetna, widoczna, bezpieczna i bardzo, i to bardzo ekscytująca. Więc chciałem usłyszeć, co wy macie do powiedzenia o tym filmiku, o Porsche sportowych samochodach w ogóle. Jeżeli wy mielibyście kupić taki sportowy samochód, jaki byście kupili do jazdy codziennie? I powiedzcie mi dlaczego. Zostawcie komentarz na dole, jestem bardzo ciekaw. A w międzyczasie dziękuję jeszcze raz za oglądanie, za uwagę i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie. No dobra, jeszcze raz sobie przygazujemy.
Uhuhu. To nie jest droga, to jest tor wyścigowy.